Siemanko, z tej strony Wiktornex, dzisiaj kolejny odcinek, dzisiaj kolejny update 23 czerwca wyszedł, ja go nie widziałem, <laughs> był dzień temu, ale możemy go sobie omówić. Więc znowu została dodana aktualizacja, już dwie z rzędu. Osoby, które mówią, że tamta aktualizacja to było tylko po to, żeby się odwaliły media, to nieprawda. Mamy już dwie aktualizacje, oby była jeszcze trzecia za jutro czy pojutrze. Więc no, takie małe omówienie. Naprawiono powód rozłączenia klienta, który nie zawsze się wyświetlał. To jest spoko, bo czasami było tak, że nic się nie pokazywało i musiałeś wyjść po prostu. Więc to jest spoko, to zawsze mnie denerwowało. Chociaż nie jestem pewien, czy to już nie było poprawione w poprzednim update'cie, ale to już zostawmy, nie? W końcu to naprawili. Naprawiono SV Vote Holder Made Vote No Conwar. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale to jest coś pewnie z votowaniem. Pewnie coś było zepsutego i znowu to naprawili, co nie? Do pracy z ostatnimi zmianami głosowania. Czyli coś ostatnio źle dodali, no i to naprawili. No spoko, chociaż nie wiem, o co z tym chodzi dokładniej. Naprawiono udawanie śmierci szpiega, które nie wyświetlało prawidłowych portretów klas. Tu chodzi o ten na górze, jak są klasy, jest na przykład heavy, medic, takie tam, no to to było źle wyświetlane. Chociaż nie grałem. Po tamtym update'cie za bardzo nie grałem, więc nie wiem, nie mogę tego potwierdzić. Naprawione materiały plecaka dla medali społeczności, Worried Rampage, niebezpieczne <laughs> perydoty i Quarelus Quartzis. Nie wiem, jakby nie mam tych przedmiotów, więc się nie wypowiem, ale tutaj będziecie mieli screeny. I jak znajdę, to będziecie mieli przed naprawą i po naprawie. Więc no, możemy nawet serię zrobić z aktualizacji. Wieczorami będę patrzył, więc może nawet wieczorami będzie wychodziła ta seria. Myślę, że spoko. Taki update'ik fajny. Według mnie takie coś właśnie spaja społeczność Team Fortress. Czekam na kolejny, więc to na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.